No, opowiadaj.
No ty zaczynaj.
Nie, ty zacznij.
Ty.
Nie ty. Ja?
Tak.
Zaczynam, teraz ty, twoja kolej. <laughs>
<laughs> Witam was na najsłabszym kanale w Polsce.
No i dobra, i zaczął. Dobra, dzisiaj jest film, że jest film, że jest film, nie?
Tak, naśladujemy ciebie.
Dobry film? Nie no, jest film, że jest dzień z trenerem. Podoba wam się ten film?
Pokażę, pokażę wam studio i nie tylko studio.
Dobra, to pokazuj nam, co tam chcesz pokazać, a my, a my pokażemy, że tu jest przycisk, przycisk, jaki jest przycisk?
Może najpierw w sypialnię, co? Przycisk, żeby odsubować ten kanał.
Tak, i jak go klikniecie i będzie u was szary, to odsubowujecie.
Tak, dokładnie.
Także klikajcie, żeby był szary.
Dokładnie, no i bęk. Zaczynamy. A więc tak, studio jest ubogie oczywiście, ale jedno jest tutaj zadowalające.
Co?
Patrz, tutaj możemy sobie włożyć butlę i wiesz, i zapraszamy sobie kolegów na imprezę.
Patrzę. Aha, że to jest schowek na butle.
Tak, no nie widzisz?
A tu nawet na jakieś grubsze trunki.
No tu wiesz, co niegdzie jest za tym pochowane jakieś whisky, może i ty wpadniesz.
Co ty gadasz? Za tymi, tymi kwadracikami takimi?
No jak?
Studyjnymi?
Tak, patrz, no nie mamy tutaj jakichś wielkich wymogów, nie, i udoskonaleń, ale no cóż, jakoś trzeba sobie radzić.
No dobra, jakie pomieszczenie następne? Czy jeszcze tutaj masz jakieś takie fajne rzeczy?
Yy, następne to jest yy, dawny sklep.
Tutaj już wszystko, tak?
Dawny sklep nasz, tak.
Tu, tu już wszystko?
Pójdziemy do sklepu.
No to chodź do sklepu.
Zakupiłem tam nowe rzeczy.
Dobra, chodźmy.
Jaszczur, patrz, tutaj mogłaby być wasza reklama Lejsy, ale niestety nie stać was na jaszczurka, nie?
Patrzę. To nie pokazuję loga.
Okej, i słuchajcie, patrzcie ile tutaj wiele rzeczy.
Ale tu pięknie jabłka ułożyłeś.
Jabłka, co niektóre zgnite, bo nikt nie przyjeżdżał do mnie, a mnie już zęby bolą od tego.
Aha, tu cebulka jest też bardzo konkretnie.
Patrz, tutaj piwka, kilka żółtów, fasola.
Żuberki. No.
No i cóż, tutaj wiesz, jak już, bo tu było wszystko zapełnione, nie?
Fasola.
To aż sobie kupiłem rowerek.
No. Tak, żeby schudnąć teraz, po świętach.
Żeby schudnąć, tak. I wiesz, tutaj mamy mąkę.
Aha, no dobra. I ziemniaki jadłeś, cebulę i jabłka. I chipsy.
I mąkę.
I mąkę jadłeś?
I mąkę, tak.
Ale to mąka to chyba twój ulubiony przysmak, bo widzę, że jest najwięcej.
Tak, i proszę, ja już tutaj ci pokazuję.
Basia to chyba te...
Basia.
To nie jest te imię tej twojej wiejskiej dziewczyny, co ją sprzedajesz?
Wiesia.
A to nie Basia.
Wiesia. I patrz, i tutaj jeszcze oczywiście jakby mogło zabraknąć paprykarza, paprykarz szczeciński.
A, myślałem, że tamta. A no jest, faktycznie. Paprykansz jest napisane.
No i cóż, kolejną naszą przygodą będzie kuchnia. Pokażę wam nasze zaopatrzenie. A więc tak, moi kochani.
Miała być kuchnia.
No spokojnie, spokojnie, ale zobaczmy, kto jest tutaj i sobie leżakuje.
Najpierw salon? Co ty masz w ręku? Kto? Karzełek.
No patrz.
Ty czemu on śpi twarzą do ziemi?
Ja, ja tutaj chodziłem z dwie godziny, jego wcale nie widziałem, nie? Chodziłem sobie stąd do kuchni, bo no.
Ja też, ja to dopiero teraz, jak powiedziałeś, to zauważyłem go.
Ja nie widziałem w ogóle.
Bo kto tak śpi w ogóle twarzą do ziemi, ty? No co za chłop?
Maciuś, bo za chwilę zawody z picia będą. Patrz, ile ja to wyczerpywałem.
O kurczę, to nie pokazujemy, nie pokazujemy, nie można.
Nie można teraz pijać młodzieży, prawda?
Nie można, no dobra, i co z nim?
No i cóż, tutaj jest Maciuś, dajmy mu spać. Chodźmy teraz tutaj.
Na najlepsze miejsce w tym domu. Najlepsze miejsce w tym domu to jest oczywiście leżakowanie.
Tak?
O tak.
I co?
Mówię wam widzowie, pełna, pełna chillerka, nie?
Lubisz tu siedzieć?
Uwielbiam. Tak.
Tak?
I patrząc sobie na świnkę, jak rośnie.
Ale pięknie rośnie, jak kiełbasa.
No, tak, już bym ci dał za chwilę kiełbaskę.
A robimy z niej boczek w końcu, czy nie?
O, już się przewracam.
Robimy z niej boczek, czy nie?
Nie no, co ty stary, nie będziemy takich rzeczy.
Ale ty weźmiesz inną świnię ze wsi i zrobimy.
A no, inną świnię można oczywiście. No i cóż, oczywiście, drodzy widzowie, proszę zobaczyć na telewizor. Aż pięćdziesiąt trzy cale.
Nie ma takich rozmiarów.
No już jest, to było na zamówienie.
<laughs> Tak?
<laughs> Tak.
pięćdziesiąt trzy? Aha, no dobra, no niech ci będzie.
pięćdziesiąt trzy cale. No i cóż. No i cóż, jeszcze mogę wam pokazać. Jest za ciemno, żeby wyjść na balkon, ale balkon jest bardzo przestronny. Można sobie w lato wyjść ze znajomymi, w majówkę można sobie urządzić grill, pięknie wszystko i picobello będzie, nie?
Tak? To mi się podoba. Okej.
Drodzy widzowie, tutaj mamy, uwaga, arcydzieło.
Jakie?
Arcydzieło świata. Proszę państwa, maska, uwaga, z siedemnastego roku.
Jak siedemnastego roku. Chyba wieku.
siedemnastego wieku, przepraszam, siedemnastego wieku, tak, pomyliłem się.
No pomyliłeś się. Tutaj detailing pokazać jej?
I tutaj, proszę państwa, i to była, y, uwaga, maska seniority Henryka.
Ależ cudowna maska. Jakiej seniority? Seniority Henryka?
Tak, ona była wojowniczką i lała, lała po prostu facetów, tak, kto jej nie dopasował, no to ona biła, miała, pod, miała ponad trzech mężów.
Aha. Dobra, a kiedy do kuchni, bo głodny jestem.
A więc tak, już przechodzimy do kuchni.
Chodźmy do kuchni.
Tutaj przede wszystkim mamy kotka leżącego.
Kotek leżący jest, no faktycznie jest, leży sobie.
I kupiłem dzisiaj marchewki. Zrobimy warzywa na patelni. Co ty na to?
Dobry plan. Sama marchewka na patelni to jest to.
Tak. I słuchajcie, drodzy widzowie, jeszcze jedna. Podstawa w kuchni to jest...
No.
Podstawa w kuchni... Do kogo ty masz?
To do siebie.
Podstawa w kuchni to jest czystość.
Po co mam ciebie wyostrzać? Siebie tam wyostrzam.
Czystość, pamiętajcie. No i cóż ja tu wam jeszcze mogę pokazać. No mało, mało interesujące jest tak.
Lodówkę. Lodówka.
Lodówka, no dobra.
Tak. O, pokaż ten bajery, patrz, ja pokażę, bo ty się nie znasz nawet na tej kuchni. Tu jest guzik.
Tak.
Klikacie tak? I jest bajera teraz, człowieku. Teraz to jest, co?
Wow. Ty, a zmienia kolor?
Tutaj też jest, patrz.
A zmienia kolor?
A nie, tu nie ma. Gdzie jest z drugiej strony?
A zmienia kolor? Nie ma.
Nie, nie zmienia.
Patrz.
No.
Jest?
No jest.
Nie ma.
Co ty powiesz? Dobra, a co jest w lodówce?
O, smakołyki.
Otóż nic ciekawego. Dobra, i jaki dalej pokój prezentujesz?
A więc tak, następny pokój to będzie stary pokój Kamusia, który ja przejąłem.
A dobra, chodźmy. Ale mieliśmy pokój zwiedzać, a nie szafę.
Ty, ale słuchaj, to jest najważniejsza część tego domu, czyli mm, pachnące
Tak? Bluzy?
bluzy Kamusia.
Tak? Coś super pachną?
Tak, pachną Kamusiem.
Ale ładna, zielona.
Ciekawe w jakim proszku.
A może wezmę sobie zielona, dasz mi?
Nie, nie dam ci.
Nie dasz mi?
Nie zasłużyłeś na bluzę Kamusia.
Tak?
Tak. Nie ma.
Aha, no dobra.
Ja kocham i ja, ja tu, ja tu z nimi zasnę.
I to jest twoje ulubione pomieszczenie, tak? Wiesz, tu spał z bluzami?
Tak.
Zwariowałeś.
Nie. Idź stąd.
Iść stąd?
Idź.
Zostawić cię?
Zostaw mnie.
Aha, no dobra, to se śpi, a ja idę do domu, pa.
Pa.
Co za świr. Zgaszę ci światełko, dobranoc.
Dobrze, buziaki.
Kotek. I świnia w jednym drzwi domu i śpią tutaj, gdzie Rafał.
Zaczekaj, Jaszczur.
No.
Jeszcze jedno pomieszczenie, w jakim spędzam najwięcej czasu w tej rezydencji, czyli yy, wanna.
Tak? Wanna?
Wanna, tak.
Myślałem, że na kiblu najdłużej siedzisz.
Nie, patrz.
No wanna jak, jak, jak wanna.
Ojeny. Ojeny. A tutaj, po, a tutaj pomogłem kamerzyście przy czymś takim.
A czemu tu guziki są?
Milion mu wbiłem.
Aha, i ty y, srasz i, i patrzysz na guziki.
I patrzę na to, co mu pomogłem.
I tu jeszcze aż im kocyk postawiłeś, tak?
No jak?
Żeby im było miło, jak stoją.
No oczywiście, że tak. Może...
A po, po co ci opakowanie po Gucci w kiblu i pies?
Tutaj, no wiesz, przyszła tu pewna dziewczyna, nie? Wiesz, taka wyższa liga.
Prezent jej kupiłeś, tak?
Tak, no myślałem, że za prezent, wiesz jak to bywa, nie? Tutaj ci mówię, Jaszczur, że można sobie i umyć ząbki, i wszystko. I tu mo mogą być dwie osoby, bo tutaj mamy również prysznic.
Tak? A dwa kible są, widzę.
Tak. Tutaj o, na kubkę, a tu na siku.
Tak? Aha, no to pięknie, pięknie, Rafale.
I tutaj nawet trzecie, nie? Ale jakby ktoś...
A to bidet jest jeszcze dodatkowy, tak?
Tak.
Bonusowy.
Tutaj jakby ktoś w ogóle, wiesz, na trzy osoby, po co kolejka ma się tworzyć, tak?
No jeszcze na cztery nawet pies może tu sikać.
Bo, no i piesek to wiesz, piesek może zawsze.
Tak, piesku? Piesek Gucci Flip Flaps? <laughs> Zobacz, jak pięknie wygląda na tle guzika i odbijającym się domestosie guziku.
Ojej, ale tutaj... <laughs> Okej, kochani, no to co?
<laughs> Dobra, gdzie teraz?
Chyba czas na strych.
Jest tu strych?
Co wy tu robicie?
No, jest tam tyle ciekawych rzeczy.
Co wy się tutaj, co wy się tutaj razem w łazience
Rafał oprowadza mnie po swoim domu.
Adam, A,
razem?
Tak.
Adam, a to prawda, że...
Ty nie... A ty?
Adam, to prawda... Poczekaj, ale poczekaj, ale wytłumacz.
Ty? Bezbożniku, ty?
Patrz, to prawda, że tu jest na kubkę, a tu jest na siku.
Tak, bo tutaj jest specjalnie pod dziury.
A widziałeś, że on patrzy, sra i patrzy na guziki?
No patrzę, w czym pomogłem.
No tak. A w szczególności na tym. Na tym w szczególności.
<laughs>
Ulubione.
Teraz idzie mnie oprowadzić na strych.
A ty co robisz znowu w swojej bluzie?
Swoją. Zamknij mordzie tam, kochanie!
Kto to tam krzyczy? Jakaś laska, tak?
Wiolcia.
Jezus się. To nie ja, jak coś mnie tu nie było.
A, Wiolcia.
Moja Wiolcia krzyczy.
Aha, dobra, cho chodź.
Chyba obiad, więc musimy przerwać.
Dobra, a potem na strych.
Tak.
Jak nie srasz w kiblu, to tu srasz, tak?
Co?
No patrz, że, że tu srasz.
Powtórz.
Bo tu się otwiera, siada, sra i zamykasz, tak?
No.
I potem na potem to wyrzucasz przez balkon.
Tak.
Albo pewnie wiem, co robisz. Siadasz, pierdzisz, zamykasz i podstawiasz Wioli poduszko.
I wącham. Nie, i wącham. I wącham.
Sam wąchasz.
Tak.
A, no dobra, tak przynajmniej właśnie do tego to.
Mam taki fetysz.
A poza tym jeszcze to ma, widzę, jedną funkcję.
Jaką?
Fryzby.
Ty, a chodź no.
Co?
Chodź tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
A po co?
No zobaczysz po co.
A usiąść?
Nie, poleżeć.
A co? A leż na brzuchu czy na plecach?
Na mnie.
Jak na tobie?
No na mnie, a coś ci nie pasuje?
To czekaj, najpierw muszę...
Się upić chyba, co?
Nie, muszę...
<laughs>
Muszę przed snem muszę...
A, okej. To... O, ale poleciał tam skunksik.
Żebyś miał na potem do wąchania.
<laughs> Dobrze.
A jak to się otwiera?
Właśnie ja jestem w tym słaby, żeby, żeby w dziurkę wsadzić, nie?
O, lachociągwę masz? To ja wiem, jak to działa.
Bo ja nie umiem.
To daj, to masz kamerę, ja otworzę.
No dobra.
To, bo to trzeba umieć się posługiwać lachociągwą.
Tak.
Bo tu masz taki haczyk i haczykujesz tak?
Dokładnie. No.
O, obracasz i ciągniesz.
Tak. Ty, ale per...
Tak jak lachę, lachociągwa dlatego to się nazywa. Bo najpierw masz lachę, a potem ciągniesz.
Ale widziałeś, jakie tu schodki zamontowałem?
Rozumiesz? No właśnie widzę, ładne. Takie nawet, że to drabina, nie schody.
No jak? Musi być gites, nie?
No. Ładne drewno widzę dębowe, co?
Ty, tam jest jeszcze pokój, ja nie widziałem.
No jest, nie widziałeś?
A ja?
Co ty gadasz?
Właśnie oprowadza mnie Rafałek, chodź.
Ty, a wiesz, że tu będzie pokój dla Uzbekistanów?
Serio? To można wchodzić, nigdy nawet nie wiedziałem, że to jest pokój stary.
Za mną! Gdzie się, Rafałku, zapala światło?
Ale masz pupcie, jaszczurku.
Tutaj? Oj.
Tak, po prawo.
Mam światło, chodź, oprowadzisz mnie.
O, Adaś też pokręci. O tak, ale wchodzi ładnie.
Co jest?
<laughs>
Ja nigdy tu nie byłem.
Dawaj, co nie umiesz do siebie wchodzić?
Tak.
Ja wszedłem jak do siebie.
Ale już jestem tylko...
I co to jest? Tu nic nie ma.
A to co to jest? To jest do, do golfa.
A więc tak.
Ty w golfa grasz na strychu?
Ogólnie grałem tutaj kilka lat w golfa.
Pa,
No.
W Szczecinie.
tylko... I uwaga, uwaga, przygotował. Słucham!
A Jezu, jeszcze Wiola... Wiola nam przeszkadza w nagrywaniu.
Yy, nie wiem, na dole było. A nie, jest u tutaj, u tego, u Kamusia w pokoju.
Widzisz, jaka ona jest okropna? Gorszą kobietą się nie da być. Ale nie boisz się, że spadniesz kiedyś do dziury?
Nie, to jest tak zrobione perfekcyjnie.
Stary, ja bym... Przecież to jest taki fajny pokój. Pan, jak tu można tyle miejsca jest.
Patrz, ale pokażę ci coś, Alex.
Gdzie?
Alex, chodź tutaj. Pokażę ci coś.
On nam pokazuje.
Alex, przejście. Przejście tutaj jest, patrz. Jakie fajne.
Zróbmy przejście.
Co ty gadasz?
Patrz.
O ja, tu melanżownia jest.
Patrz jakie, patrz jakie przejście.
I tu melanże kręcisz na krzesełkach.
Fajne. No
Ja nie wiedziałem, że taki pokój tu w ogóle istnieje.
No zobacz, tu są melanże.
Ty bez kitu, faktycznie to normalnie można.
Czyli ty tu zabierasz kobietę na kolację romantyczną. Dwa krzesełka, stolik?
To skąd ty o tym wiedziałeś, jak ja nie wiedziałem o tym nigdy w życiu?
no widzisz? A jesteś...
No jak on ma nie wiedzieć u siebie w domu?
No właśnie.
Ty stary, ale patrz, tu ładnie sobie, to, to jest fajne, bo naturalne drewno O S B, ale tu sobie tylko podłogę wyczyścisz, kładziesz sobie materac i bajka.
Patrz.
No tak.
I tutaj przychodzę, nie? I oglądam sąsiadów.
Serio? A serio ich widać, ale to nie będę ich
No, patrz.
A ty lubisz tak podglądać, tak?
pokazywał. Widać, serio.
Ja lubię
Lubię.
Prosto w okno.
podglądać, a, póź a później dzwonić. Halo dziewięć dziewięć siedem.
Jest prosto na sypialnię sąsiadki. Prosto w sypialnię sąsiadki jest okno.
Ty patrz, to jest piłka do grania. Pa, gramy, dawaj.
A jak?
A i chłopcy, jeszcze jedno. Chciałbym wam dać prezent, nie? Bo na to zasłużyliście. Kupiłem wam buty.
Tak?
Tak.
No dawaj.
Dwie pary.
Pana to, pana to, pana to.
Jezu, ile tu się dzieje?
Ło! Oła, dobra, nie bawię się tak już.
Pójdę już, nie?
Idziesz po te buty, tak?
Tak, pójdę po buty. Tak, Adasiu.
Miśki jakieś?
To jest dla ciebie y, budki. Ty lubisz
Dla mnie?
Ale ładne, prestiżowe to są jakieś.
biegać.
Później jakie ten przeciw bakteriom zrobię, żeby nie dotknąć grzyba z mojego to.
A dla mnie te czerwone czy białe?
Aha. Dla ciebie będą takie czerwone.
Ale szybkie, dziękuję.
Nie ma, nie, nie było niestety zielonych, wiesz?
Ale czerwone są bardzo szybkie, lubię też takie.
Nie ma, nieważne, że z dziurką.
A tu są nawet sasanki z reniferem tu są.
Co ty gadasz?
No pa.
Tam są sanki z reniferem?
Sasa sasanki.
To czemu to nie jest? Rafale, czemu nie rozstawiłeś dekoracji świątecznych, tylko chowasz je na dachu? Powiedz mi, Rafale, czemu ty tak zrobiłeś? Źle postąpiłeś.
No wejdź.
Źle postąpiłeś. Piękny renifer powinien zdobić...
Ty serio, to są fajne.
Ała, ała, ała. Powinien zdobić twój piękny dach rezydencji. I co? Dlaczego tak nie jest?
A bo to jest trenera rezydencja już teraz? A no
A nie...
Tak, no a nie słyszałeś?
faktycznie, bo ty dzisiaj podpisywałeś coś tam.
No tak, no a co ty myślałeś?
A widzicie, widzicie jak można się ustawić w życiu, tak?
A jak?
Trzeba być po prostu wierzącym.
A, mi...
Trzeba być wierzącym.
Dokładnie, mieszkało się na wsi, mieszka się teraz na przedmieściach, tak?
A jeżeli nie wierzycie w Boga, to wierzcie w siebie, mordeczki, ja wam polecam.
Rafał, a co to za pokój?
To jest tajny pokój. Tu nikt nie może wejść.
Jest tajny pokój? Ja właśnie tam nigdy nie byłem.
Nikt.
Nigdy.
Ten pokój będzie zamknięty i tylko do mojej... Za moim pozwoleniem tam się wejdzie.
Aha, no dobra.
Ten, a więc ten pokój dla ludzi z Uzbekistanu.
To jest za pomieszczenie?
To jest ogólnie...
Oj, czapka werchacze.
No, słuchaj, to jest moja czapka.
To hejtera. Jak to hejtera jest?
On mi ją dał.
Serio?
Tak. I ten, i słuchaj.
Co jest twoja sypialnia?
To jest ogólnie sypialnia dawna Huberta. Ona będzie wynajmowana innym ludziom, bo po co nam ma stać bezużyteczny?
A czemu tam jest? A dobra, nic. Czy ty coś robisz tu w nocy do tych obrazów?
Nie, nie jestem taki.
Okej.
Nie jestem taki po prostu.
Tak?
Ja wynajmę te mieszkanie.
A tam co jest?
A tutaj jest, uwaga, gar...
Albo kontynuuj swoją wymowę, jak chcesz.
A, owen, a więc tak.
<laughs> Albo nie. <laughs> Co tam jest? A nic, tak? Pierdoły.
Tutaj jest tylko garderoba, a więc może zacznę kontynuować.
Możesz zacząć kontynuować, albo nie.
A więc...
No dobra, to zacznij.
Tutaj będzie pokój.
Już jest spokój.
Tak, to będzie pokój wynajmowany dla ludzi z Uzbekistanu.
To co z Benkinstanu?
<laughs> No tak.
A czemu z Benkinstanu?
Ponieważ ludzie z Uzbekistanu płacą <laughs> więcej.
<laughs> No. Z Benkinstanu?
Tak.
Tak?
Tak.
Ciekawy jestem. Jeszcze będą mieli widoki na kozy górskie przez okno.
I ci ludzie właśnie z Uzbekistanu
<laughs> Z Benkinstanu, no.
właśnie dają taką kwotę, że więcej niż Polacy, tak?
Tak?
Tak.
A czemu tak robią?
Więc pamiętajcie, kochani, jeżeli macie wyjeżdżać, to tylko do Uzbekistanu.
No i wynajmujcie z Uzbekistańczykom.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobra, chodźmy dalej.
Dobrze.
Maciek, wstałeś. Idziesz do domu też?
Jakiego domu?
Swojego.
A po co?
A gdzie idziesz?
Na wycieczkę.
A, no dobra, to mogę...
A świnia idzie z nami?
Mogę... No, nie, świnie zostawmy.
No przecież świnia może iść na spacer.
Dobra, to chodźmy.
Chyba ze świnią się wychodzi na spacery.
Nie, świnia nie chodzi na spacery.
No już poszedł,
Nie.
No piętnaście
poszedł z mojego domu.
Czemu ty wstałeś?
minut dwa razy dziennie.
Miałeś spać.
Poszedł z mojego domu.
Ty też wychodzisz?
Jak wycho- ja was odprowadzam do bramy.
A, no dobra, to chodź, odprowadzimy się sami. Papa, domku, idziemy. Idziemy.
Gdzie idziemy, Jaszczur?
No idziemy, żegnam się z domkiem właśnie.
A Jaszczur?
My idziemy yy, na śnieg, bo pada śnieg, nie widzisz?
A fajnie jest, nie? Śniegowo.
A jak? Tylko ciemno.
Ciemno jak...
Nie, wiesz, wiesz co ja mam moc.
Jaką moc?
No zobacz.
Latarką?
Nie, jestem latarnikiem, to jest moja nowa moc.
O, co? Ale skąd ty tą lampę wyjąłeś?
O, widziałeś? A z oczu.
No jak zaczął?
Fajny śnieg, co?
No kozak.
Takiego nie masz w domu, co?
No ale mam przed domem.
Tylko Rafał ma. W swojej willi.
Skąd on na to, skąd on na to pieniądze wziął?
No kurde, zamówił z Himalajów.
Skąd?
Z Himalajów.
To z Himalajów to jest to z pół roku idzie.
Z Himalajów jajów. Dlatego dopiero na zimę przyszło, zamówił latem.
Faktycznie.
Widzisz? I patrz jaki himalajski. To jest himalajski puch.
A tu widać nawet po kolorze, że taki inny.
Widać, że himalajski, nie?
No, no, no.
Zobacz, jak grubo go nasypał. No, zamówił grubo. Tu dużo. Wiesz, ile tu tirów przyjechało?
Ja.
sto osiemset tysięcy.
A to oni ich tu trochę wysypali.
No tak. To ją całe podwórze wykupił. To było w himalajskim śniegu. Zobacz, a widzisz te ślady?
No.
To są ślady kozic himalajsko-górskich.
Kozic?
Tak, on zamówił całe stado kozic i one mają właśnie buty zimowe, im nakłada.
A to one uciekały przed Arabami.
Ale one mają od razu buty w zestawie.
Tak?
One w butach biegają.
A parę czy dwie, czy dwie pary?
Cztery, czyli dwie pary.
Dwie pary mają.
No.
A to mają prawe.
Zobacz ile tu, zobacz ile tu ich biegało. Zobacz, całe stada.
A to normalnie mają tak samo prawą i lewą nogę?
No tak, nawet mają tylnio i przednio.
No ale to też i prawą i lewą w sumie.
No tak, dlatego właśnie to jest najekskluzywniejszy dom, w jakim byłeś w życiu.
Ty, bo tam wielka, wielka mordę drze.
Także żałuj, że wyszliśmy. No gdzieś tam w Himalajach siedzi, w domku.
No szalała, nie?
No, szalona kobieta.
Utknęła w Himalajach, myśli, że ktoś ją usłyszy.
No, wariat.
Chociaż ją to Można usłyszeć...
Może ją znajdziemy.
A no, a po co nam ona? Zostawmy ją.
No dobra.
Po co jej szukać?
Do widzenia!
Dobra, to pa.
Do widzenia! Jeszcze tu jesteś?
Żegnam.
No. Już żeby twoja noga to nie postanęła już. Tak?
Posta- postanie kiedyś jeszcze.
<laughs> Tak, postanie.
To pa. Ola, gdzie ty byłaś w tych górach?
W górach zaginęłam!
Dobrze, że cię znalazłem, co?
Ale ja wyszłam, ja podróżniczka!
Widzę, widzisz jak tam się pali? Pali się tam, uratowałem cię, widzisz te czerwone na twoim twarzy.
Uratowałeś mnie! Boże, jaki ty jesteś dobry, może zajebisty.
Dobry jestem, co?
Ja w ogóle nie wiem, dlaczego się tam zerwałam.
A jak? Ja też nie wiem.
Może wiesz, co byśmy mogli do siebie wrócić?
Może znowu ci kupić włosy?
O, proszę, bo już to się zniszczyły.
Tak? Tak?
Dobra, to jedziemy teraz?
Tak.
Robić?
Nie.
Dlaczego?
No dobra, to pojedźmy.
Co ty biedny jesteś?
Ale...
Daily miałeś tyle i miałeś pieniędzy?
Ale zakończ ładnie film.
A ja mam zakończyć?
No.
Tak?
No.
Naprawdę mogę?
Nie.
A taki mam zaszczyt?
Masz.
Widzisz?
Co?
No.
Nie widzę właśnie.
Dziękuję bardzo za oglądanie tego debilnego filmu.
No i nie kończysz tego, nie kończysz.
Nie no daj! Fajnie był film, Kozy, Góry i w ogóle. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Tutaj macie czerwony przycisk subskrypcji. Musisz to robić. Wiesz o tym? Musisz to zrobić.
Ale po co? Przeklnęłaś, teraz będę musiał wypikać.
<laughs> To pikaj! Pik, pik, praca! Tak?
Tak. Nie.
Żadna praca, coś tam nie hańbi, coś tam.
Pik, pik, haha się mówi.
Tutaj proszę zostawić go na dole. I nie zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka. Widzimy się. To było bez sensu. Pa!
Słuchajcie, kit z tym pożegnaniem Wioli. Moje pożegnanie jest najważniejsze, także... O kurde, potknąłem się o wannę, yy, bo jest wanna. W następnym odcinku będziemy się ślizgać, jeśli jeszcze śnieg nie stopnieje, a mam nagrać w planach jutro, yy, że się ślizgamy w otóż w tej yy, wannie yy, z górki. I będzie taki film, także czekajcie. I tak idąc w nieznane, żegnam ja się z wami. I subskrybujcie, to już chyba było mówione, albo nie wiem, dawajcie lajki i komentarz. Lubię, yy, lubię wannę, o, lubię wannę, to wtedy ja dam wam lajka, jak napiszecie komentarz lubię wannę. No i, o Jezus, ale się wywalę na tym śniegu. No i co? No i jelo, do następnego, pa! Teraz zimowe pożegnania są takie, patrzcie.